Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmicz i w dzisiejszym materiale na tym kanale postaram się przedstawić kilka kolejnych informacji odnośnie nowej aktualizacji, która już jutro powinna pojawić się w grze. Jednakże zanim przejdziemy do tematu nowej aktualizacji, która już jutro pojawi się w grze, to chciałbym was szybko poinformować o tym, że obecnie jestem na wyjeździe i nie wszystkie informacje, które przedstawiam, są oczywiście na żywo i na bieżąco, no i przy okazji na kanale jest konkurs na dwa tysiące osiemset fałdolców. Żeby wygrać, trzeba oczywiście subskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę pod tym filmem, wpisać kod Migao dwa w sklepie z przedmiotami, no i komentować wszystkie filmy od mojego wyjazdu, czyli dokładnie od tej niedzieli aż do prawdopodobnie piątku. To właśnie w piątek na nowym odcinku też na samym początku pojawią się wyniki konkursu, tak więc niech każdy z was obserwuje wszystkie odcinki, a osoba wygrana będzie po prostu z jednego filmu spośród wszystkich, które po prostu były. Tak więc jeżeli ktoś będzie po prostu aktywny, to będzie brał udział w konkursie. No a teraz przejdźmy sobie już do informacji odnośnie nowej aktualizacji, która już jutro pojawi się w grze. A więc jak każdy z was powinien naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dobrze wiedzieć, co około dwa tygodnie do gry są wprowadzone tak zwane wielkie aktualizacje, które wprowadzają bardzo dużo nowości, zmian oraz oczywiście wycieków. Kolejna taka aktualizacja, która powinna trafić do gry, to oczywiście aktualizacja dziewiętnaście kropka czterdzieści, no i to właśnie ta aktualizacja powinna zostać wprowadzona do gry Fortnite już jutro, czyli we wtorek w godzinach porannych, bądź w środę też w godzinach porannych. I jak już, to stawiałbym tutaj od razu, że sama aktualizacja trafi do gry Fortnite we wtorek, czyli jutro, około godziny dziesiątej rano, no i to właśnie z tej aktualizacji na tym kanale pojawi się również live, ale o tym każdy z was wie na pewno bardzo dobrze. Co do tego, co dokładnie pojawi się po tej aktualizacji, to już ostatnio informowałem was o większości tych zmian, jednakże dzisiaj ponownie poruszymy sobie ten temat, no i pierwsza ze zmian po tej aktualizacji to nic innego jak prawdopodobnie nowa mityczna broń na tej obecnej wyspie. Z informacji, które przedstawił nam Hypex na swoim profilu na Twitterze, czyli oczywiście jeden z najpopularniejszych leakerów z Fortnite'a, to dał on znać, że już niebawem do gry Fortnite zostanie wprowadzona mityczna wersja karabinu szturmowego z lunetą termiczną. Tak dokładnie, to właśnie ten karabin będzie kolejnym mitycznym przedmiotem na tej obecnej wyspie z rozdziału trzeciego, no i co ciekawe, będzie to już chyba trzeci, czy może nawet już czwarty mityczny przedmiot na tej obecnej wyspie. Co do jego dokładnej statystyki, to z tego co możemy dowiedzieć się oczywiście od Hypexa, to obrażenia w ciało to oczywiście trzydzieści dziewięć, no i siedemdziesiąt osiem strzałem w głowę. Rozmiar magazynka tej oto broni to oczywiście piętnaście i sam czas przeładowania to dwie sekundy. No i oczywiście są tutaj jeszcze jakieś dodatkowe informacje odnośnie tego, co dokładnie będzie miała ta broń i jakie dodatkowe funkcje będzie posiadała ta mityczna wersja broni. I jak widać, po ostatnich kilkunastu aktualizacjach twórcy gry cały czas wprowadzają bardzo dużo nowości, zmian oraz kilka bardzo ciekawych rzeczy do plików gry odnośnie fabuły rozdziału trzeciego, no i do tematyki fabuły rozdziału trzeciego przejdziemy sobie w dalszej części tego oto filmu.
Ponieważ tutaj chciałbym dokończyć jeszcze temat nowych broni i oczywiście tej mitycznej broni, to musimy tutaj pamiętać, że sama mityczna broń pojawi się z jakimś bossem na naszej obecnej wyspie z rozdziału trzeciego. Tak więc, jak sami możecie zobaczyć, już kolejna postać, która znajduje się gdzieś na naszej obecnej wyspie, bądź postać, która zostanie wprowadzona do gry po najbliższej aktualizacji, będzie posiadała nową mityczną broń i będzie to oczywiście karabin szturmowy z lunetą termiczną. No i teraz przejdźmy sobie oczywiście do najlepszego tematu, czyli oczywiście do tematu fabuły tego obecnego rozdziału trzeciego, ponieważ ten temat w ostatnim czasie jest chyba najbardziej ciekawym tematem, no i oczywiście w jego temacie dzieje się oczywiście najwięcej, ponieważ na tej obecnej wyspie z rozdziału trzeciego pojawiła się nowa miejscówka, czyli oczywiście miejscówka, która przez graczy jest nazywana Grotą dwa zero, no i to właśnie tam obecnie znajdują się wszyscy agenci U R. Nie wiadomo niestety, co obecnie dzieje się z całą siódemką, ponieważ jak sami mogliście usłyszeć z moich innych filmów na tym kanale, to oczywiście przybysz wystrzelił kilkanaście rakiet już w powietrze, jednakże żadna z nich nie podołała misji, która była im po prostu przydzielona. Samo wielkie wydarzenie tego obecnego rozdziału trzeciego w sezonie pierwszym powinno odbyć się już w najbliższym czasie i jest to oczywiście około siedemnasty, może osiemnasty, a nawet może troszkę wcześniej marzec, no i to właśnie wtedy w grze pojawi się kolejny wielki event. Z obecnych informacji, które dostaliśmy w ostatnim czasie, będzie to oczywiście wojna pomiędzy agencją U R a całą siódemką, no i to właśnie po najbliższej aktualizacji, która trafi do gry, powinniśmy dostać więcej informacji odnośnie całego tego tematu. Tego jednak nie mogę wam obiecać, ponieważ jak sami dobrze wiecie, większość rzeczy, które pojawiają się po aktualizacji, pojawiają się zazwyczaj kilkanaście dni później, a tutaj mówimy o evencie tego obecnego rozdziału trzeciego w sezonie pierwszym. Tak więc jeżeli ktokolwiek z was chciałby właśnie kontynuację tego oto tematu, czyli nowej aktualizacji na tym kanale i po prostu osobny odcinek już po wprowadzeniu tej aktualizacji do gry, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem napiszcie po prostu update. Jeżeli serio zobaczę dużo komentarzy pod tym odcinkiem o takiej treści, to nie dość, że już niebawem na tym kanale pojawi się taki oto odcinek, to każdy z was dostanie ode mnie serduszko. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nowej aktualizacji dziewiętnaście kropka czterdzieści, która już jutro trafi do gry. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tej aktualizacji i która ze zmian lub tam nowości, które trafią do gry, podobają wam się najbardziej. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!